W świecie gier elektronicznych wielokrotnie mieliśmy graczy, którzy próbowali wejść na sam szczyt, używając niedozwolonych oprogramowań. Świetnym tego przykładem z C S G O jest między innymi Kaylee, który został zbanowany jakiś czas po zrobieniu między innymi tego strzału, który mimo że oficjalnie na cheatach nie był, to zawsze budził kontrowersje.
Their side.
I can't believe what I'm witnessing right here.
Pasha.
Wow. Get out of here.
Jest jednak jeden zawodnik, który oszukiwał. I nie dość, że oszukiwał, to został złapany na gorącym uczynku. Pewnie wydaje się wam, że go znacie, ale może nie wiecie, że wpadł on przez jeden bardzo głupi błąd, który dzisiaj sobie przeanalizujemy. Poznajcie Forsakena.
He ruined a lot of things for a lot of people. I think he got the punishment he deserves from social media itself. I think being remembered as the person who destroyed Indian Counter-Strike esports, it'll carry on.
Lecz zanim zaczniemy odcinek, szybkie słowo od sponsora tego materiału. PirateSwap to strona do wymieniania skinów w C S dwa. Jeśli masz jakiś skin, który ci się znudził, to śmiało możesz go wymienić, a sam proces jest naprawdę ekspresowy. Oprócz tego, jeśli na przykład nie stać was na danego skina, a chcielibyście się dalej wymienić, to zawsze możecie sobie doładować balans blikiem, kartą bądź po prostu PayPalem czy PaySafeCardem, a wiem, ponieważ sam to wielokrotnie robiłem. Sam proces wymiany jest przede wszystkim bezpieczny, a to jest chyba w obecnych czasach najważniejsze, a jeśli użyjecie kodu Klepsydra, dostajecie aż trzydzieści pięć procent do pierwszego i każdego następnego doładowania. Dlatego nie czekajcie, wymieńcie swoje skiny, które macie, na coś naprawdę, naprawdę fajnego, skorzystajcie z mojego kodu Klepsydra, wejdźcie na PirateSwap i cieszcie się nowymi skinami. Ale aby dobrze opowiedzieć historię naszego dzisiejszego bohatera, warto wrócić pamięcią do dwa tysiące osiemnastego roku i przenieść się do Indii. To właśnie wtedy w Indiach, które na tamten moment miały ponad jeden przecinek trzy miliarda mieszkańców, Optic Gaming, czyli legendarna światowa organizacja, decyduje się zainwestować. W końcu taka ilość mieszkańców oznacza jednocześnie, że część z nich z pewnością była graczami. Decydują się oni robić open tryouty, w które mają zainteresować wszystkich potencjalnych graczy z Indii do dostania się do topowej organizacji. Następnie open tryouty zamieniają się w zamknięte tryouty i z tysięcy graczy zostaje wybrana finalna piątka. I zanim przejdziemy do tej piątki, to trzeba przyznać, że sam pomysł był absolutnie genialny. India to sam w sobie ogromny region, który Optic chciał wyeksplorować przed kimkolwiek innym i pomysł miał naprawdę szansę się udać, gdyby tylko wybrali dobry dla siebie skład. Ponieważ finalnie skład brzmiał Marzil, Antitoad, Forsaken, Hivan oraz Formless. Ten skład i te niki pewnie nic wam nie mówią. No może poza tym jednym. Forsaken. Osoba, która bardzo szybko wybiła się dzięki jednemu meczowi, który zagrała jeszcze rok wcześniej, w dwa tysiące siedemnastym roku w barwach Eternal Esports.
Two square between two players now. Forsaken gets one. Oh, what? What?
Otóż, żeby zrozumieć w stu procentach historię Forsakena, wy widzowie musicie zrozumieć, że Forsaken zawsze był graczem ekstremalnie podejrzanym. Cała scena indyjska podejrzewała go o cheatowanie. Wystarczy przytoczyć ten post drużyny I A T I, która oskarża go o cheatowanie w sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku oraz informuje, że ma on dwa V A C ban na swoim koncie niecałe pół roku przed tym turniejem. Takie akcje jak te, które teraz widzicie na swoim ekranie, nie były nowością.
Forsaken już wtedy miał takich akcji dziesiątki, które pokazywały, że jego uczciwość może być wątpliwa. I to oczywiście skandal, ale zabezpieczenia na turniejach w Indiach nie stoją na wysokim poziomie, zwłaszcza jeśli mówimy o online. Tak naprawdę nie istnieją one w ogóle. Co za tym idzie, Forsaken był chodzącą legendą. Z jednej strony gracze byli pewni, że jest bardzo dobry, albo tak przynajmniej myśleli. Inni natomiast byli pewni, że cheatuje i nie gra czysto. Wracając jednak do naszej pierwotnej historii w dwa tysiące osiemnastym roku, Forsaken dostaje szansę w Optic India. To jednocześnie początkowo działa bardzo na jego korzyść. Dlaczego? W końcu nie ma opcji, żeby tak szanowana organizacja jak Optic wzięła do zespołu oszusta. Prawda? To jednak nie jest koniec ich ruchów. Decydują się wziąć do zespołu zawodnika o pseudonimie I B, który był importem z Niemiec i jednocześnie in-game liderem. Mocny ruch, który zasługiwał na pochwałę, bo to pokazywało, że Optic miało tylko i wyłącznie jeden plan. Zdominować scenę indyjską. W trakcie przygotowywania się do tego materiału zapoznałem się z demami nie tylko Forsakena, ale również jego kolegów. I trzeba przyznać, że ten skład miał naprawdę ogromny potencjał. Marzil był naprawdę dobrym indywidualnie graczem, który naprawdę był w stanie robić sporo dobrego. Sam Antidote był snajperem, który rzeczywiście oglądał dużo demek, jak sam powiedział w niektórym z wywiadów, oraz przede wszystkim znał naprawdę wszystkie granaty na pamięć. To jest gość, który setupował Forsakena. Jeżeli widzieliście jakiekolwiek akcje z Flashem, to najprawdopodobniej z tego właśnie powodu. No i oczywiście nasz główny dzisiejszy bohater. Forsaken. Dobry gracz, który trzeba przyznać, że jest troszeczkę specyficzny. Dlaczego specyficzny? Forsaken na przestrzeni bycia w Optic India grał naprawdę nieźle. I poprzez naprawdę nieźle mam na myśli grał po prostu jak młody Bóg. Zdobył on pięćset killi na dwudziestu dwóch mapach, na których zanotował jednocześnie impact na poziomie jeden czterdzieści jeden, rating na poziomie jeden trzydzieści pięć i praktycznie wszystkie inne statystyki, które były albo dobre, albo po prostu genialne. No dosłownie. Monesy nie powstydziłby się takich statystyk. Tak samo Donk. To jednocześnie powodowało, że Optic grało genialnie. Wygrali kwalifikacje na eXTREMESLAND dwa tysiące osiemnaście, wygrali E S L India Premiership Fall dwa tysiące osiemnaście, a oprócz tego zajmowali naprawdę niezłe miejsca nawet na turniejach takich jak E S L Premier Fall dwa tysiące osiemnaście oraz grali nawet nieźle na takich turniejach jak Toyota Master C S G O Bangkok dwa tysiące osiemnaście, gdzie grali na drużynę M V P P K. Mimo że ostatecznie przegrali, to M V P P K było drużyną, która grała z zespołem takim jak Virtus Pro, między innymi na niektórych turniejach. Pukali do drzwi tieru jeden, a to jednocześnie oznaczało, że naprawdę Forsaken razem z Optic Gaming było niebezpieczne. Przynajmniej dopóki nie przyszedł jego ostatni turniej. Nazywał się on eXTREMESLAND dwa tysiące osiemnaście, ten, na którego wcześniej się zakwalifikowali. Na samym turnieju było M V P P K oraz Flash Gaming, to drużyny, o których, tak jak przed chwilą mówiłem później, dostały się do tieru jeden. Sam turniej odbywał się w Chinach, a gracze zostali zapewnieni przez organizację, że otrzymają pełne wsparcie, więc podróżowali i chcieli po prostu wygrać. Wygrana na takim turnieju, na którym pula nagród wynosiła sto tysięcy dolarów, mogła przedostać ich z Indii do większego regionu, do większego świata.
Co za tym idzie, Forsaken robił wszystko, co mógł, żeby wygrali. Dosłownie wszystko, co mógł. Turniej jednak Optic India rozpoczyna porażką przeciwko Frostfire. Mocny zespół, który widać, że był po prostu lepszy na Nuke'u. Tam admini obserwowali również Forsakena, gdyż wcześniej zauważyli na jego dysku S S D bardzo podejrzany plik nazywający się word kropka exe, lecz jako że nie zauważyli nic podejrzanego, jeżeli chodzi o gameplay, dysk nie został dokładnie sprawdzony i zawodnicy przeszli, aby zagrać kolejny mecz. Tym razem przeciwko wietnamskiej drużynie Revolution, no i tutaj rozpoczyna się prawdziwa historia. Warto tutaj wspomnieć, że między innymi w Revolution grał zawodnik o nazwie Crazy Guy, który wcześniej grał w zespole Skyred, który również grał w kwalifikacjach na Majora, między innymi przeciwko Hyperowi, o którym również zrobiłem osobną historię. Przejdźmy sobie jednak z powrotem do naszej historii. Żeby być dobrym cheaterem, nie wystarczy dobrze strzelać. Trzeba być wystarczająco dobrym, żeby przede wszystkim nie dać się złapać. Jest to ciężkie, kiedy masz przewagę nad przeciwnikiem, a mimo to próbujesz udawać, że tak nie jest. Załóżmy, że masz aim hacka, wall hacka i wszystkie inne haki, masz jednocześnie pełną świadomość tego, co się dzieje na mapie. Musisz jednak udawać, że tak nie jest, po to, żeby nie dać się złapać. Forsakena jednak to nie do końca obchodziło. Chciał on wygrać wszystko, co mógł i zdawał sobie sprawę, że ten mecz mógł być przełomowy, poszedł więc on na całość. No i tutaj jest to bardzo ważne, gdyż nie miał on co prawda wallhacka, przynajmniej z tego co się orientuję, oraz nie miał on aimhacka, ale miał aimlocka. Aimlocka, który działał w ten sposób, że jeżeli Forsaken wciskał dokładny przycisk na klawiaturze, to jednocześnie przekierowywało to na głowę przeciwnika i on po prostu mógł sprayować. My przeanalizujemy sobie jego wszystkie podejrzane akcje z tego meczu i zobaczymy, jak bardzo cheatował. I trzeba przyznać, że długo czekać nie trzeba. Przechodzimy do rundy dwa w tym meczu i już widzimy coś takiego jak to. Akcja brzmi znajomo, prawda? Ta sama mapa, nawet ten sam bombsite oraz ta sama reakcja. Pewnie teraz zadajecie sobie to pytanie, ale chwila, teammateci nie wiedzieli, że on cheatuje, robiąc takie akcje? Otóż to podejrzewali. Pamiętacie niemieckiego in-game leadera, o którym mówiłem, że dołączył do drużyny? On również podejrzewał. Dał nawet ultimatum Optic India, mówiąc jednocześnie, że nie ma zamiaru grać w tej drużynie, dopóki go nie wyrzucą. Problem jest taki, że Forsaken miał genialne alibi. Pokazał mu nawet na bootcampie, że ma po prostu problem z myszką, przez co myszka mu skacze i powoduje właśnie tego typu akcje jak te. Wygodne alibi, które być może działało, żeby w teorii przekonać swojego teammate'a, ale żeby przekonać resztę ludzi, niekoniecznie. Mimo jego wielkich prób, Optic India przegrywa tą rundę i to zła informacja, gdyż oddalają się od zwycięstwa. Forsaken posiadający w tym meczu aimlocka nie ma jednak zamiaru czekać. Czeka na rundę w pełnym wyposażeniu i decyduje się zaszaleć. I jest to w rundzie numer pięć omawianego przeze mnie pojedynku. Obydwie drużyny na fullu, ktokolwiek wygra tę rundę, najprawdopodobniej wygra również kolejną przez fatalne wyposażenie przeciwnika i brak funduszy. Właśnie wtedy dzieje się to, prawdziwa magia.
Początkowo, kiedy patrzymy na tę akcję, wydaje się, że nie jest to nic podejrzanego. Spójrzmy jednak na tą akcję ponownie, ale w spowolnionym tempie. Forsaken dostaje flash out Antidota, po czym decyduje się wyjść i pikować na trzech graczy. Wydawać by się mogło, że jest to normalny spray, spójrzcie jednak, jak szybko lokuje się on z głowy na głowę w przypadku pierwszego i drugiego gracza i trafia headshota, mimo że jeszcze celownik nie jest nawet na tamtym miejscu. Żeby tego było mało, flikuje on na trzeciego gościa, który w tym przypadku wyskoczył z wentów, zabija go oraz przez przypadek wciska aimlocka na swojego teammate'a przez ścianę. Kiedy zauważa, co robi, panikuje i decyduje się wychylić i zabić ostatniego gościa. I tak, ta akcja mogła wyglądać normalnie w perspektywie początkowych killi, jednak po ponownym przeanalizowaniu zdecydowanie wygląda to dziwnie. Nie będę z siebie tutaj robił jakiegokolwiek eksperta od haksów, ale według mnie, przynajmniej patrząc na to, że jest udowodnione, że Forsaken właśnie w tym meczu cheatował, ta akcja również była na haksach, mimo że zazwyczaj uwzględniana nie jest. Następny przypadek to runda numer osiem. Rotacja z bombsite'u B na bombsite A i akcja, którą teraz, czyli sześć lat po tej dramie, chyba już każdy zna. Chyba nie muszę tłumaczyć, co widzicie na ekranie, ponieważ dosłownie Forsaken aimlockuje głowę przeciwnika i dosłownie strzela przez ścianę, jednocześnie biegnąc. No po prostu szok. Runda siedemnasta to również w tym przypadku bardzo podejrzana mecz, ale w tym przypadku pozwolę wam posłuchać kogoś innego niż mnie i po prostu puszczę fragment filmu Mefia, który idealnie tą rundę tak naprawdę zanalizował i przede wszystkim akcję Forsakena.
Ok, tutaj mamy kolejny klip, który wskazuje na nienaturalne y, umiejętności właśnie, które są widoczne przy pomocy używania jego cheata. Patrzcie, przeciwnik jest jeszcze niewidoczny, dopiero zaraz pokaże się jego nóżka. I teraz zwróćcie uwagę, za ile on zadaje obrażenia. Jest pierwszy strzał, mniej więcej on jest od razu maksymalnie szybciutko flikuje w to miejsce. Następnie jest pierwsze obrażenie, które jest oddawane tam za dwanaście D M G, następnie jest czterdzieści cztery H P, co oznacza, że kolejny strzał, skoro miał tutaj H P zabranych pięćdziesiąt sześć, odjąć dwanaście, czyli pierwsze obrażenia, kolejny strzał zadał mu pięćdziesiąt sześć odjąć dwanaście, czterdzieści cztery obrażenia, co oznacza, że trafił heada przez auto. No bo wiadomo, że nie da się dać hita w ciało za czterdzieści cztery, może to być tylko headshot z jakimś tam wallbangiem połączony. No i kolejne hity to jest tam czterdzieści cztery za trzynaście, znowu jakiś skan. Dał w tym momencie dwa headshoty, kiedy głowa była praktycznie niewidoczna. To akurat nie jest żaden dowód. Mając farta, może by się udało <laughs> takie coś zrobić, ale
To nie tylko moment, w którym admini coś zauważają, ale w którym publiczność również zaczęła coś zauważać. W końcu jeden aimlock to może być przypadek, prawda? Ale na lanie, przed publicznością, czy ten gość naprawdę oszukuje? Następna runda jednak nie pozostawia żadnych złudzeń. Jest runda osiemnasta. Forsaken już tak naprawdę nawet nie ukrywał się z tym, że cheatował. Było to doskonale widziane między innymi przez to, jak lokował przeciwników przez ścianę, ale to, co go sprzedaje w tej sytuacji, to jego własna głupota.
Mianowicie, runda osiemnasta, wynik dziewięć do ośmiu, sytuacja jeden na cztery i wydaje się, że runda jest zapewniona dla Optic India. Nie tylko wydaje się, bo po prostu jest. Retake jeden na cztery jest praktycznie niemożliwy w tej sytuacji. Co za tym idzie, Forsaken nawet nie musi używać cheatów. Może po prostu biegać za ostatnim przeciwnikiem, strzelać sobie przez ścianę i do niczego nie dojdzie. Forsaken jednak jest tak przyzwyczajony do używania cheatów, że nawet w sytuacji czterech na jeden, kiedy logiczne jest, że kamera będzie na jego komputerze, ponieważ to on podejmuje dual z przeciwnikiem, decyduje się użyć aimlocka przez ścianę. Nie wierzycie? Sami zobaczcie. Jak widzicie, trzyma on przycisk i dosłownie spray leci na głowę przez ścianę. Jest to praktycznie to samo, co zrobił na cache'u na bombsite A, z tą różnicą, że w tym przypadku ta ściana nie spamuje przeciwnika. W tym momencie nie tylko publiczność widziała wystarczająco. Admini też. Oni mieli dosłownie wgląd do każdej rundy, którą rozegrał na tym turnieju i trzeba przyznać, że nie musieli być Einsteinami, żeby rozgryźć, że z tym gościem jest po prostu coś nie tak. Co za tym idzie, kiedy mecz zostaje spauzowany z tego powodu, że Marzil ma problem z monitorem, dochodzi do sytuacji, w której najzwyczajniej w świecie chcą oni również sprawdzić dysk Forsakena, albo chociaż sprawdzić, o co chodzi z tym plikiem Word exe.
So then I see an admin coming behind my P C, right? Because my P C is next to his P C. And I'm like, no, no, it's okay. It's all good. Uh, I have, I have my issue resolved. And then the admin was like, no, no, wait. And he went, goes to Forsaken's P C, right? And he minimizes the game.
A najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że być może nawet gdyby Forsaken nie używał tych haksów w ostatniej rundzie, doszłoby do sytuacji, w której admini nie podeszliby do jego komputera. Zastanawiacie się, w jaki sposób? Przede wszystkim dlatego, że rzekomym oficjalnym powodem, dla którego oni podeszli do tego komputera, był fakt, że ich anti-cheat coś wykrył. To mogło się wydarzyć w ostatniej rundzie, to mogło się wydarzyć parę rund wcześniej, to w tym przypadku nie ma większego znaczenia. Tak czy inaczej, widzieli wystarczająco z tego względu, że nawet w takich sytuacjach jak to czterech na jednego, Forsaken cheatował do końca. Dochodzi więc do sytuacji, w której admin podchodzi do jego komputera, odkrywa jednocześnie plik Word exe i okazuje się, że po wciśnięciu pliku Word exe jest po prostu jeden prosty napis. Have fun and cheat. Następnie okazuje się, że rzeczywiście Forsaken grał z aimlockiem, który miał po prostu zainstalowany na swoim komputerze. Optic India zostaje zdyskwalifikowane z turnieju, ale konsekwencje są o wiele większe. Otóż większość z was, widzowie, doskonale zna historię, że doszło do sytuacji, w której Optic India zostało słusznie zdyskwalifikowane. Ale nie wiedzieliście najprawdopodobniej tego, że ten LAN odbywał się w Chinach. Co za tym idzie, zawodnicy Optic India zostali tak naprawdę bez jakiegokolwiek wsparcia ze strony organizacji. Organizacja zrobiła po prostu szybki damage control, wyrzucając całą piątkę i jednocześnie zostawiając ich bez środków do życia na ten turniej. Nie mieli oni jak wrócić do domu z tego względu, że to Optic India zobowiązało się zapłacić za wszystkie rzeczy, a ostatecznie nie wywiązali się z tego. Forsaken w tym przypadku nie tylko zniszczył swoją karierę, ale zniszczył również karierę swoich kolegów z drużyny. Zresztą nie tylko karierę. On po prostu pozbawił ich środków do życia. Dosłownie i w przenośni, bo Optic India wypłacało im pensję, która w tym przypadku została po prostu brutalnie zabrana, przez to, że mieli takiego imbecyla w drużynie. Jakie były tego konsekwencje na scenie światowej? Scena światowa została dosłownie zalana memami związanymi z Word Exe i z tego względu doszło do sytuacji, w której każdy wiedział, kim jest Forsaken. Zresztą Gdybyśmy nie wiedzieli, to inaczej najprawdopodobniej nie tworzyłbym tego filmu. Sam Forsaken do dzisiaj stał się legendą, z tego względu, że został tak naprawdę pierwszym zawodnikiem przyłapanym tak brutalnie na turnieju lanowym. Co stało się z resztą graczy z jego drużyny? Powiedziałem wam, że zostali bez środków do życia, ale nie powiedziałem wam, jak poszły ich kariery. Mianowicie, Marzil był in-game liderem jeszcze do niedawna w drużynie Grey Fox i do niedawna również oferował swój własny coaching na stronie Metafy kropka G G, jednak nie z C S G O, z C S A dwa i z Valoranta. Sam coaching do najtańszych nie należy, ale też bym nie powiedział, że jest najdroższy. Niektóre opcje kosztują po trzysta dolarów, a niektóre po dwadzieścia pięć. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie sprawdzić sobie jego Twittera. Reszta zawodników dosłownie zapadła się pod ziemię, oprócz jednego z nich, a właściwie to teraz trenera. Pamiętacie tego niebieskiego importa, o którym wam mówiłem? Otóż okazało się, że ten zawodnik jednocześnie wrócił i to nie tak dawno temu. Lukas Gronik, bo tak się on nazywa, jest obecnie trenerem w drużynie True Reaper Esports. True Reaper Esports, które nie tak dawno temu wystąpiło również na bardzo znanym indyjskim turnieju, który jednocześnie wzbudził mnóstwo kontrowersji. Dlaczego kontrowersji? Ponieważ okazało się, że Sky Esports Championship miało ogromne opóźnienie, jeżeli chodzi o internet, miało beznadziejne komputery, a sam Magnois, czyli zawodnik BetBoom, pokazał, w jakich warunkach musieli oni trenować. To właśnie I B okazał się być ich trenerem, co jest w pewnym wypadku zastanawiające, bo jest to dosłownie jego wielki powrót po tylu latach przerwy po Optic India. Ja osobiście trzymam za chłopaków kciuki, gdyż nie wiedzieli oni, że Forsaken cheatuje i po prostu są tak naprawdę troszeczkę kozłami ofiarnymi całej tej sytuacji. Zastanawiacie się jednak pewnie, co stało się z Forsakenem. Otóż został on zbanowany na pięć lat. Został odbanowany nie tak dawno temu, ponieważ ban po prostu upłynął. Opublikował on również oświadczenie po tym wszystkim, mówiąc, że nigdy nie czuł się pewny w swoich umiejętnościach gry i to był właśnie powód, dla którego zdecydował się zrobić to, co zrobił. I szczerze mówiąc, po przeanalizowaniu jego dem jestem w stanie stwierdzić, że to jest chyba jedyny raz, jak Forsaken rzeczywiście mówi prawdę. Zresztą patrząc na jego movement i na jego używanie granatów, ten gość rzeczywiście był po prostu słaby. Rzucał on smoki między innymi w taki sposób jak ten. I dobra, i pewnie sobie myślicie, że to jedyny taki raz, jak do tego doszło, więc czemu to w ogóle wyciągam? Otóż nie, to nie jest jedyny taki raz. Forsaken i granaty to po prostu duo, które nie działa ze sobą dobrze. Zresztą sami zobaczcie. Tutaj kolejny smoke z typu Forsakenowych. No cóż, może ja się nie znam, może to był jakiś one way, ale po prostu nie widzę opcji jaki. Oprócz tego kolejna zagrywka z flashami. No i oprócz tego pokaz jego wyjątkowego movementu. Sami zobaczcie.
Jak widzicie, Forsaken do najlepszych graczy nie należał. Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że był on naprawdę kiepski i najprawdopodobniej gdyby nie te aimlocki, doszłoby do sytuacji, w której najzwyczajniej w świecie nikt by go nigdy nie zauważył. Nie zmienia to jednak faktu, że czy tego chce, czy nie, to na swój sposób stał się legendą C S G O. Tylko po prostu nie w ten pozytywny sposób. I chcę tutaj wyjaśnić również jedną rzecz. Wiele osób twierdzi, że Forsaken aimbotował i że po prostu używał w tym przypadku zwykłego aimhacka. I mimo że nie mamy wystarczających dowodów, żeby powiedzieć, czy tak było, czy nie, to w tym przypadku, w mojej przynajmniej opinii, to wygląda jak aimlock. Oczywiście, z całym szacunkiem możecie uważać inaczej, jestem ciekaw waszej opinii, dlatego koniecznie zostawcie je w komentarzach, ponieważ same te akcje niektóre wyglądają po prostu, jakby wcisnął przycisk na klawiaturze i zdecydował się sprayować przez ścianę. Dajcie znać, co wy uważacie, ja jestem ciekaw waszej opinii. Do usłyszenia, do zobaczenia, hejka.